Witajcie moi drodzy. Dzisiaj mamy nów, piękną energię, takiego właściwie przełomu. Dzisiaj mamy energię nowiu w wodniku. Jak wiemy, wodnik jest to żywioł powietrza, więc powietrze daje nam taką możliwość odświeżenia, wpuszczenia właśnie świeżości do naszego życia. Dzisiejszy czas będzie takim właśnie spojrzeniem i zachętą do spojrzenia z takiej innej perspektywy na nasze życie. Czasami trzeba spojrzeć, zmienić kierunek patrzenia, szczególnie jeżeli coś nas drenuje, dla swojego dobra. Może wyjść na chwilę z jakiejś relacji, żeby zobaczyć, co się dzieje, co się pojawia. Może też zobaczyć, co jest niewidoczne. Wtedy nasza intuicja bardziej się pogłębia. Dzisiaj jest taki dzień, że właśnie musisz też stanąć za sobą. Nów daje niesamowitą możliwość takiej silnej konfrontacji samego z sobą też, ale tego, co nas ogranicza, co nas trzyma. Czasami dla naszego najwyższego dobra musimy się zatrzymać. Musimy też podążać za oddechem. Nie zatrzymamy tego, co odchodzi, bo energia płynie, ona przepływa, ale otwieramy drzwi do zmian. Bardzo ważne jest w tym procesie właśnie zauważyć siebie. Wszystkie jakieś supły czy jakieś więzły, które was właśnie blokują, jeszcze bardziej w tą dzisiejszą energię można, ja bym powiedziała, wyczyścić, oczyścić. Bo pamiętajmy, że to, co ty czujesz, to, co czuje twoje ciało, jest bardzo ważne. I ta energia płynąca jest takim właśnie świeżym powietrzem, dobrą energią. Dzisiejsza energia też nam mówi o niezależności, tak jak wodnik, który jest niesamowicie niezależny, ale też właśnie daje taki zryw, zryw do życia. To jest bardzo ważne.